Hej kochani, tutaj Sylwia, <laughs> witajcie ponownie. A dzisiaj znowu moja wielka kolekcja stikeez. Wow, szalone i kolorowe warzywa oraz owoce. A z tej strony zielone, nie, nie zielone, niebieskie smerfiki. Pewnie się zastanawiacie, co tutaj jest na środku w tej klatce takiej. O, tego to się dowiecie w dzisiejszej bajeczce.
Ty, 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 ależ smerfastyczny dzień, ha, aż chce mi się śpiewać. Niby jestem najstarszy w wiosce, ale cały czas mam siły do śpiewania. Smerfiki, smerfiki, gdzie wy wszystkie jesteście? Jejku, gdzie one się podziały?
Papo Smerfie! Papo Smerfie, bo byłem u kucharza i on był w ogródku i mi powiedział, że tam znalazł jakąś starą mapę. Naprawdę, Papo Smerfie. I my teraz wszystkie smerfiki udajemy się w wielką podróż, aby sprawdzić, jaki skarb tam jest zaznaczony.
Jejku, malarzu, ale to musicie ze mną uzgodnić. Nie można tak samemu opuszczać wioski smerfów na tak długo. Muszę jak najszybciej porozmawiać z kucharzem. Kucharzu, o co chodzi z tą mapą? Proszę mi jak najszybciej to wyjaśnić.
Otóż, Papo Smerfie, w ogrodzie między warzywami znalazłem taką wielką mapę. O mały włos bym jej nie ugotował w zupie. I teraz wszystkie smerfiki chcą sprawdzić, do czego ona prowadzi. <laughs> Pewnie taki żart. <laughs> I na pewno tam niczego nie ma.
Wiecie co? To może ja się z wami wybiorę i wszyscy razem sprawdzimy, co tam się kryje.
Smerfiki gotowe i spakowane? To ruszamy. Zgrywus, malarz oraz kucharz. Dalej, dalej, ruszajmy jak najszybciej.
No dalej, dalej, smerfiki, nie ociągać się tak. Jeszcze daleka droga nas czeka. Dopiero minęliśmy wielką skałę,
więc szybciutko skaczcie za mną. Jejku, Papo Smerfie, no już, już, dalej, Zgrywus, malarz, chodźcie.
Wiecie co? Tak sobie myślę, czy ta mapa to czasem nie jest jakaś zasadzka zrobiona przez Gargamela,
ale nie, nie, nie wydaje mi się. On nie jest aż taki sprytny, chociaż może z drugiej strony... Nie, nie, Papo Smerfie, nie ma w ogóle takiej opcji, przecież to jest jakiś głupol. Na pewno nie wpadł na taki pomysł. No ale Papa Smerf wie, że teraz według mapy musimy się wspiąć do góry po tej skale. Hops, raz, dwa, raz i dwa do góry. Dobrze, że jesteśmy stikeez, to bez problemu przyczepiamy się do pionowych ścian. I już jesteśmy na górze. To teraz w którą stronę mamy iść? W prawo czy w lewo, Papo Smerfie?
Po prostu chodźcie wszyscy za mną.
Jeszcze tylko kawałek, kawałek, tylko według mapy to teraz z kolei musimy zeskoczyć na dół i tam właśnie powinien być ten skarb. O, musimy znaleźć miejsce, które jest pokazane krzyżykiem na mapie. No to skaczemy!
Już, już, papo Smerfie! Up! Ale skok był bardzo duży. Opa! I ja też dałem radę. Jeszcze ja, jeszcze ja, o, ale bym się przewrócił.
Papo
Smerfie, ja widzę, to tutaj. Chodzi na pewno o tę wielką klatkę z patyków. Jejku, ktoś tam w środku jest uwięziony. Musimy go jak najszybciej uwolnić.
Masz rację, malarzu, tylko co tutaj jest w środku? Jejku, jak my się dostaniemy tam do wnętrza? Musimy jak najszybciej uwolnić tych biedaków. Jejku, jejku, kto tam jest w środku?
Papo Smerfie, ja spróbuję. Może obrócę tę klatkę i gdzieś tutaj pojawi się... O, jest! Tutaj jest wyjście! Wow! O, krata się unosi do góry!
Jejku, czy ja dobrze widzę? To są zupełnie nowe stikeez. Jejku, to jednak była prawda. Dawno, dawno temu czytałem w starych księgach, że one naprawdę istnieją. Szybko, szybko wyciągnijmy je ze środka i ustawmy tutaj.
Papo Smerfie, ale ich jest naprawdę tutaj dużo. I to nie są ani smerfy, ani owoce lub warzywa.
Papo Smerfie, jeśli dobrze widzę i widziałem w różnych książkach i komiksach, to są chyba bohaterowie Disneya. Jejku, skąd takie stikeez się tutaj wzięły? Nie mam pojęcia, kochani, ale my też jesteśmy stikeez i musimy się nimi zająć. Chodźcie, sprawdzimy, kto to taki.
Papo Smerfie, to jest kameleon, przyjaciel Roszpunki, a tutaj ryba. To jest Florek, przyjaciel Arielki.
Papo Smerfie, Papo Smerfie, ale te stikeez są jeszcze lepsze. To jest seria ze Spidermana. O tak, super bohater Peter Parker. I tak właśnie wygląda, gdy założy na siebie ten strój.
Wow, ale super, normalnie smerfiki z wioski smerfów, cała reszta to nam nie uwierzy, że są jeszcze jakieś inne stikeez.
A ten, moi kochani, wiecie kto to taki? Uuu, to jest bohater ze Star Warsów, szturmowiec, a w zasadzie tylko jego hełm, ale oni wszyscy tak samo wyglądają i noszą takie same stroje.
A tutaj bałwanek
z krainy lodu. On chyba wyskakiwał, jak psikała Anna albo Elza, nie pamiętam, dzieciaczki, napiszcie mi na dole w komentarzu, jak te małe bałwanki się pojawiały w bajce.
A te tutaj to wyglądają, jakby były prosto z wyścigów samochodowych.
Ależ dziwne, co to może być? Coś mi świta w głowie. Tak, to są chyba gadżety z Carsów, z tej bajki. I wiem, że niedługo będzie nowa część w kinach. Wow, ależ mamy tutaj niezłą kolekcję. Spiderman i Disney i Carsy. Wow, i nawet Star Warsy jeszcze. Hop, i ten wesolutki bałwanek. Jejku, nasza stikizowa rodzina się naprawdę powiększa. Papo Smerfie, wróćmy już do domu i pokażmy wszystkim, jaki skarb odkryliśmy.
A.
Ależ się zdziwią w naszej stikizowej wiosce. No pewnie, to już kolejna seria. Ciekawe, czy dzieciakom, które oglądają bajkę, się one spodobały. A na pewno napiszą w komentarzu. To co? Kończymy i wracamy do wioski Smerfów. Jak, kochani, spodobała Wam się bajka? Mam nadzieję, że tak. Ależ to była wyprawa po zaginione Stikeez. Tak, tak, Smerfiki dały radę. A Wy na dole napiszcie w komentarzu, czy Wy macie jakieś Stikeez i którą serię lubicie najbardziej. Powiem Wam, że te tutaj nowe Stikeez, które były uwięzione w klatce, są ze specjalnych jajek, które możecie znaleźć w sklepach. Pozdrawiam Was serdecznie, kciuki do góry i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!